Turek.net.pl. Relacja.
Wykonują slalom pomiędzy talerzykami i przy ostatnim z nich, pominięciu ostatniego, oddają strzał na bramkę.
Czwartek 17 września na stadionie w Tuliszkowie pojawił się niezwykły gość. Gracz doskonale znany kibicom lig polskiej i francuskiej, wybitny reprezentant Polski, selekcjoner kadry narodowej w latach 2003-2006, czyli Paweł Janas. Słynny trener przeprowadził w czwartkowe popołudnie zajęcia z młodymi zawodnikami Tulisii Tuliszków. Uczestnicy wydarzenia mieli okazję nie tylko poćwiczyć pod okiem Pawła Janasa, ale też zrobili z nim pamiątkowe zdjęcia oraz zdobyli autografy.
Dzięki Wam za miłą zabawę. Mam nadzieję, że nie stracicie ochoty do tego, to będziecie tą piłkę uprawiali.
Maciej.
Ale nie ma przejmować, nie wszystko w tym wieku będzie wychodziło, będzie dokładnie. Trzeba się uczyć i wyciągać z tego wnioski, a na pewno dacie sobie radę. Dzięki.
Jeszcze raz podziękowania od trenera dla młodych adeptów Tulisi i dla wszystkich.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek.net.pl, numer 1 w Turku i powiecie.